Życie, och życie. Jesteś takim emocjonalnym rollercoasterem. Bardzo lubimy, gdy jest się na górze, wysoko, pomiędzy chmurami i wydaje się nam, że do słońca jest już tuż, tuż. Ten moment chcielibyśmy utrzymać jak najdłużej i jakby się dało, uczepić się tego na zawsze. Potem jest spadek i tak to trwa i tak długo niczym wieki. A im bardziej się skupiamy na tych chwilach wzniesienia, tym bardziej wydłuża się i perspektywa, i sam okres spadku w nieskończoność. Ból emocjonalny narasta i wydaje nam się, że to my decydujemy nad naszym losem i nad czasem, w którym się przemieszczamy. Czy jesteśmy w błędzie? Nie. To my stawiamy warunki wszystkiemu, co ma nastąpić. Twierdzimy, że jesteśmy kreatorami. Po części jest w tym racja, bo faktycznie to my podejmujemy decyzje w czasie różnych wydarzeń. Ale czy obraz, na podstawie którego te decyzje powstają, jest pełnym obrazem, czy też fragmentem czegoś większego, czegoś, co już nie chcemy dopuścić do siebie? I nawet gdy patrząc z boku, na trzeźwo, moglibyśmy dojrzeć w zasadzie większą część rzeczywistości, nagle zamykamy się na tym, co już zobaczyliśmy. W bólu zasklepiamy swoje zmysły i nie pozwalamy już nawet dotrzeć promykowi światła, który złagodziłby tą czerń. Będziemy teraz tworzyć historię. Ponieważ powstała ona w bólu, będziemy pielęgnować to uczucie w sobie, bo możemy. Chcemy go nawet powiększyć i opatulić więcej potwierdzających obrazów, gałganków, których będziemy szukać na każdym kroku, by potwierdzić jego wielkość, tak by mógł on rosnąć w nieskończoność. Dziwne to, ale prawdziwe i mamy 100% racji w tym, co robimy. Tak, to jest nasza racja i nasza decyzja. Stwierdzamy, że daliśmy wystarczająco czasu na to, aby coś pozytywnego mogło w tym momencie do nas dotrzeć. Przypisujemy ten ból istnieniu innej osoby w naszym życiu, a jedną z opcji wyjaśniania powstania tego bólu jest właśnie obecność kogoś w naszym życiu. Listonosz, który przynosi wiadomość, jest winowajcą treści, jakie otrzymamy. Co więcej, gdy listonosz otworzy usta w komentarzu, to nagle poczujemy fetor wypływający z jego ust, bez względu na to, co ma nam do powiedzenia. Najlepiej, jakby już sobie poszedł, a jakby miał przystanąć na chwilę, to zrzucilibyśmy go ze schodów i jeszcze czymś rzucili za nim.
W końcu jest to nasz, tak, powiem wyraźnie, nasz świat i granice, jakie zakłócił swoją obecnością, zostały zachwiane. A przecież tak niewiele chcieliśmy od samego życia, tylko miłości wyrażonej w czułym dotyku, w gestach, w spojrzeniu i zauważeniu w nas tego, co budowaliśmy od lat, od ukochanej osoby. Pragnęliśmy poczucia bezpieczeństwa w związku, balansu energetycznego, bo to my dawaliśmy zawsze więcej niż ta druga osoba. To my pracowaliśmy nad tym związkiem, chuchając i dmuchając i zrobiliśmy wszystko, aby udowodnić to, co wszyscy dookoła temu związkowi przepowiadali. Oczywiście, że to się nie uda, nie ma sensu, a zatrzymaliśmy się w punkcie, aby dać temu potwierdzenie, że wieszcze tego dramatu jak zawsze mieli rację. To przecież oni są tym magicznym zwierciadłem, które opisują, kim jesteśmy i dokąd to wszystko zmierza, bo nie możemy się doczekać ich magicznej konkluzji. A nie mówiłem? Nie mówiłam? Jak rozpoznać ten moment, kiedy dramat osiąga swoją pełnię? Ano, kiedy głos drugiej, tej, nazwijmy to teraz, tej kochanej osoby się zmienia. I nieważna jest treść przekazu, ale tembr głosu, jego głośność. Treść tego, co on wyraża, robi się za długie i stanowczo brzmi mentorsko. <clears throat> Najlepiej, aby było to krótkie w punkt, ale nawet gdy to osiągniemy, to pojedyncze słowa typu tak, nie, nie wiem, stają się albo wyrazem ignorancji tej drugiej osoby w stosunku do nas, albo celowo są wyrazem uniknięcia konfrontacji. Wyobraźcie sobie wasz związek, w jakim jesteście. Gdyby z tego krajobrazu wygolić pieniądze, które dają wam złudę stabilności na dziś i poczucie bezpieczeństwa na jutro. Och, oczywiście to nieprawda, że pieniądze w prawdziwej miłości nic do niej nie mają. Naturalnie, że nie, bo inne wartości są ważniejsze, typu troska o drugą osobę, żywe zainteresowanie moim zdrowiem, wyglądem, moją ekspresją uczuć i, co najważniejsze, wizją. Tak, wizją tego, co przed nami i jeszcze krok dalej, czyli dziś, jutro i jeszcze jeden krok dzień po. Ale wróćmy do tematu. Następuje próba zdefiniowania, gdzie jestem w moim związku i niczym na polu szachownicy rozpoczyna się gra.
Ależ my nie gramy, to wredne stwierdzenie. I może to wyglądać jak próba sił, my to tłumaczymy jako siły trwałości związku, a co druga strona ma do powiedzenia, to już nie jest ważne. Nieistotne jest, co tak naprawdę czuje, a my coraz bardziej zwiększamy swoją przestrzeń w słowach, które niegodne są naszych ust, ale swoim wyrazem ranią tą drugą osobę. A im więcej ich nam się wyrywa, tym bardziej spadają w formie błota pod nami. I zamiast budować fundament, po którym można by się wznieść w górę, to oblepiają nas jak bagno, które wchłania w dół. I my się w tym wszystkim zapadamy, ale liczymy, że ta druga osoba zapadnie się szybciej w końcu i zniknie nam z oczu. Nie jest ważne, że te słowa ranią tą ukochaną osobę, bo tak naprawdę ten ból odczuwamy my sami. Jeśli zostały gdzieś w tle tego krajobrazu strzępy pieniędzy i ich brak, dodatkowo odczuwamy ból egzystencjonalny. I wtedy nie ma tu miejsca dla nas dwojga. Chlastamy nadal słowami niczym biczem, dziwiąc się, że nie ma efektów, do jakich dążymy. Te grzęzawisko pochłania nas coraz głębiej i aby nie utonąć, chcemy, żeby ta druga osoba zniknęła z naszego życia, bo ta tragedia w najlepszym przypadku jest naszym tworem, który stworzyliśmy w tej bardzo popularnej wersji. To jest jego dzieło, jego bierność i niezaradność, niezdarność, jakkolwiek to nazwiemy. Są takie osoby między nami, które nie dadzą się wprowadzić w taką grę słów. Potrafią zareagować ostro, uderzyć kobietę w twarz, pogonić ją z domu albo na jej terenie spakować walizkę i wyjść. To niekoniecznie dotyczy kobiety. Taka sytuacja może być dokładnie w dzisiejszych czasach odwrotna ze strony mężczyzny. Kolor figur na szachownicy ma tylko znaczenie w pierwszych ruchach podczas gry. Stop! Jakiej gry? Tutaj nikt nie gra. Tu wyzwalają się nasze emocje i dajemy im upust, aby wyrazić wyraźnie, co chcemy i gdzie są nasze granice. Tutaj my określamy zakres obowiązków i reguł w naszym związku, aby jako to powiemy wzrastał w zdrowy sposób, co więcej się umacniał. Jeśli przy takiej sytuacji coś nie idzie tak, ta druga osoba nie chce się zmienić i zastosować do naszych zdrowych reguł, dobrego pożycia, to albo się topi lub znika. My nie chcemy przecież grać żadnych gierek. Wiadomo, nie chcemy przyznać, że w końcu ktoś wygrał albo jeszcze gorzej przegrał.
Gdy kurz na polu bitewnym opadnie, mamy złe wspomnienie, że wdaliśmy się w ten związek. Druga osoba zaczyna budzić w nas wszystko to, co jest odwrotnością tego, z czym zaczynaliśmy związek. W najlepszym przypadku obrzydzenie zamiast pożądania i namiętności, czy czegokolwiek innego, co nas w pierwszych krokach do siebie zbliżyło. Nie będę tu rozwijał listy epitetów, jakie moglibyśmy wypisać na etykietce, którą należy nalepić na tą osobę. Pamiętajmy jednak jeden element. Gdy dwie osoby staną naprzeciwko siebie, na łące pełnej kwiatów i wiosennych zapachów, gdy ich wzrok spotka się i motyle podejdą do podbrzusza, potem wyżej łopot skrzydełek pobudzi serca do mocniejszego bicia, a krew będzie pulsować w żyłach niczym wino w głowie. To cudowne chwile wzniesienia na rollercoasterze potencjalnego związku. A gdy spojrzycie pod nogi, niczym w swoje życie i zaczniecie zauważać najpierw białe, potem czarne kolory, potem obramujecie je w reguły postępowania i wprowadzicie zasady pożycia, w tej samej chwili zmieni się ta łąka pod waszymi stopami w szachownicę. Czy chcecie, czy nie, jesteście już w grze. Na początku jest to gra zdrowa. Tak mówicie, to jest gra motywacyjna, kto może dać więcej, a najlepiej, aby była zbalansowana. Dramat zaczyna się, gdy wolnymi kroczkami niby to nasz zwykły pionek dojdzie do obrzeża pola tego innego koloru, tej drugiej płci i zmienia się w królówkę. Wtedy to, co się działo, zamienia się w dynamiczną grę, której koniec jest już bliski i raczej znany w rezultacie. A przecież to miał być taki wspólny spacer, a ja wychodzę ci naprzeciw w czystości moich intencji. Może to brzmieć jak spowiedź poranionego, bo zwycięzcy przecież nie tworzyliby takich opowieści. Niech to będzie opowieścią dla zabicia czasu wieczorem w waszym najwygodniejszym fotelu. Jeśli jesteś w stabilnym związku, który jest uczciwy od początku do końca i pozbawiony z waszej strony elementów gry, to jeszcze cudowniej. Gdy rozpocznie się gra, będzie i zwycięzca, i przegrany, ale często zdarzają się sytuacje patowe. A wyobraźcie sobie, że to nadal są przegrane, tym razem dwóch stron, bo po drodze trup się słał i może nie dosłownie, ale emocjonalnie w waszych sercach i to zabijało obie strony w równej mierze. Spójrzcie teraz na pole szachownicy, gdzie są te wszystkie elementy, gdy zaczynaliście. Te tło też się zmieniło, a przed sobą macie tylko puchar goryczy pełen wspomnień.
Bo niechętnie mówić wam o tych pięknych, wzniosłych chwilach. Czy chcecie, czy nie. W momencie, gdy wprowadziliście kolor biały i czarny w wasze życie i nadaliście każdemu z nich ramkę, to już przegraliście. Zapytasz co? To czas, jaki poświęciliście sobie i to na pewno nie miało być grą. Były to fragmenty z opowiadania Miłosna gra autorstwa. Tu nie potrafię wysłowić poprawnie tego gruzińskiego pseudonimu. Dziwny to zresztą alfabet. Opowiedział dla was Dar i już w spontanicznym nagraniu z wolnego wybiegu.